Słuchajcie, unboxing, tak jak w tytule, kołowrotek przyszedł, który powędruje na wędkę 10-stopową, wywózkową. No, już myślę, że wszyscy wiedzą, o co chodzi, karpiarze. Paragon. No i sam kręciołek. No dobra, obejrzyjmy sobie po kolei wszystko. Zacznijmy może od pokrętła. Kolorek, no taki czarny mat w porównaniu do szpuli. Słuchajcie, dobra. Mamy beton i teraz będziemy kręcili. Zobaczymy, jaki jest ten hamulec długi. Dobra, czyli pół obrotu. No i już jest w miarę. Kolejne pół obrotu, czyli już cały obrót. No i już jest luźno. Nie całkiem luźno, no ale już mocno luźno jest, tak? Także można powiedzieć, hamulec taki na jeden obrót od betonu do luźnego. Dobra, no co, szpula. Szpula jest aluminiowa. Klips 1, czarny, srebrny drugi. Przełożenie 4,7. Pojemności 0,33 żyłki 620 metrów, 0,35 550 i 0,38 470. Ja tutaj będę nawijał żyłkę Warmuz Boat, tą yellow, to znaczy tą fluo żółtą. Ona jest 0,37, 0,38 470, no to myślę, nie wiem ile wejdzie, 490 metrów, myślę, z żyłki tej 0,7 tutaj nawinę. No dobra, pojemne, w każdym razie z takim zamysłem został kupiony kołowrotek do wywózki. Idziemy dalej. No rotor, tak jak możecie sobie obejrzeć, powolutku go okręcę.
Tutaj fajny, gruby ten drut jest, kabłąk. Solidnie to, tak powiem Wam, z takim fajnym oporem działa. Nie jak taka jakaś tandetna, tania zabawka, naprawdę fajnie. Rolka się raczej kręci tutaj bez niespodzianek. Z tego co widziałem w schemacie, nie jestem na 100% pewny, ale z tego co widziałem, to tutaj nie ma tu nie ma łożyska, tylko jest tulejka, czyli pewnie można wymienić. No dobra, dalej. Obejrzyjmy sobie tutaj obudowę, może z tej strony. Ona jest grafitowa, ta obudowa. Także w ten sposób wygląda. I to jest taki czarny mat. Tu przełącznik mamy do biegu wstecznego. Bardzo estetycznie wykonany, uważam, kołowrotek. No knop, drewniana rączka. Nie wiem, czy to jest z jednego kawałka, czy z dwóch klejonych. Chyba z jednego, ale nie daję sobie tutaj ręki za to uciąć. No i słuchajcie, no tak to wygląda. Tak wygląda 8K. Ci, co mają, na pewno są zadowoleni, zresztą tak jak opinie wskazują na to na internecie. A ci, co się przymierzają albo zastanawiają, mają okazję tutaj sobie go z bliska dokładnie pooglądać, tak jak go pokazuję. No co, nasi wschodni koledzy produkowali kołowrotek, czyli będzie działał jak Volkswageny współczesne. Co tu jeszcze? Aha, no praca, no słuchajcie, mega leciutko to działa, naprawdę, tak? Tutaj się nie można do pracy przyczepić. Uważam, że bardzo fajny zakup, że długo, długo to będzie służyło. Ja go po sezonie oczywiście będę rozbierał. No, także będzie można zobaczyć serwis z tego kołowrotka, jak wygląda, ale mówię to dopiero po sezonie. Teraz póki ma jeszcze tą gwarancję, to nie dotykam tego. Pierwsze wyjazdy na ryby, 2, 3, pierwsza ryba, jak nic się nie będzie działo, no to znaczy, że on już będzie działał. Dla mnie się w tym momencie już kończy gwarancja, tak? Wyciągam kołowrotek z pudełka.
Kręci, nie wydaje żadnych dziwnych odgłosów, nie ma jakichś nad wyraz dużych luzów tutaj nigdzie, tak, nic nie lata, nie stuka, jest ok, no to super. Jeszcze weryfikacja, jak to pracuje pod obciążeniem, jak to pracuje na rybie. No i jak jest wszystko w porządku, no to wtedy gwarancja już dla mnie, przyznam szczerze, kończy się. To jest w mojej opinii, tak? Ponieważ i tak, i tak ja nie będę czekał 5 lat, aż mi się skończy gwarancja i 5 lat nie będę serwisował kołowrotka, tylko wolę sobie go tam no, po tych najpóźniej 2 latach rozebrać i przesmarować i tak dalej. No przykład był na Daiwie, którą rozebrałem, tak, tą, którą zepsułem, to znaczy, która nie ma mega selet jeszcze jak na razie. Była sucha, nie wiem jak jest w tej Okumie, mówię, na razie nie dotykam. Przepęka ten sezon, taka jaka jest i później ją rozbiorę i zobaczymy.
Teraz nie pokazałem Wam jeszcze schematu, także rzućcie sobie okiem. Możecie sobie zatrzymać, zastopować, przejrzeć dokładnie listę części, no i budowę kołowrotka, jaką wygląda. Przejdźmy sobie teraz do nawijania żyłki. Okuma 8K, tak jak widzieliście, żyłka Warmuz Boat 0,37. Słuchajcie, na wstępie robimy sobie najzwyklejszą pętelkę, tak? Tak jak tutaj widać. Tutaj niestety nie udało mi się wszystkiego dobrze skadrować, jak później to będę zakładał na kołowrotek, ale zaraz sobie spróbujemy to wszystko wytłumaczyć. No dobra, ten nadmiar żyłki, co tam zostaje z tej pętelki, obcinamy, odgryzamy, jak kto woli. No i teraz słuchajcie, zakładamy to w ten sposób, robimy sobie taką pętelkę zaciskową i zakładamy w ten sposób, żeby w momencie obracania kołowrotka, żeby ona nam się zaciskała, tak? Tak jak teraz. I zauważcie, jak ja to zrobiłem. Ja zawsze sobie szpulę ustawiam jak najwyżej i ten węzeł zaciskowy ustawiam na samym dnie szpuli, tak? No i zaczynam pierwsze tam parę obrotów sobie robię na sucho. Później wkładam żyłkę naklejką do góry, do wiaderka z wodą, tak żeby ona mi tam nie latała, po prostu żeby mokra była. No i nawijam. Słuchajcie, tutaj oczywiście możecie sobie przez pierwszą przelotkę tą żyłkę przełożyć, ja tego nie zrobiłem. Po prostu zawsze i tak, i tak sobie przytrzymuję ręką, żeby tam w miarę to było jakoś naprężone. No i co? I nawijam, tak? Nawijamy sobie.
No i słuchajcie, tutaj zauważycie, zaraz sobie puszczę tą żyłkę, robię tak co jakiś czas przy nawijaniu, co kilkadziesiąt obrotów, sprawdzam w ten sposób, czy nie robi mi się skrętka, tak, czy po prostu dalej nie tworzą się żadne warkocze, czy dalej ta żyłka tak fajnie luźno schodzi ze szpuli, tak. No tak jak widać jest to ok. Kontroluję sobie przy tym nawój, czy mi równo na szpulę nawija. Tak jak zaraz zobaczycie, jest wszystko ok. Żyłka nie spada tak sama z siebie, ze szpuli. Ja ją wyciągam ręką, jest równiutko nawinięta. Nie trzeba było dawać żadnych podkładek pod okumę. Także wszystko przebiegło sprawnie. I myślę, że to tyle. Mam nadzieję, że niektórym pomógł ten odcinek. Także zachęcam do subskrybowania, do dawania łapek w górę i trzymajcie się, cześć, do następnego razu.